Kontroler EXTA LIFE to nowość w ofercie firmy ZAMEL. Charakteryzuje go dwukierunkowa kodowana transmisja radiowa, wyróżnia się nowoczesnym wyglądem i niewielkimi wymiarami. Integruje on wszystkie elementy systemu w celu ich obsługi i konfiguracji. Czynności te wykonuje się wyłącznie za pomocą aplikacji mobilnej. Kontroler dedykowany jest do sterowania oświetleniem, roletami, bramami oraz innymi urządzeniami w domu lub biurze. Opakowanie zawiera kontroler, zasilacz, niezbędne okablowanie oraz skróconą instrukcję instalacji. Podczas typowej instalacji kontroler wymaga podłączenia do routera Wi-Fi. Przy pierwszym uruchomieniu najlepiej włączyć w routerze usługę DHCP, aby kontroler mógł automatycznie otrzymać adres IP. W tylnej części obudowy znajdują się wszystkie niezbędne złącza, przycisk reset oraz gniazdo baterii. W pierwszej kolejności podłączamy do kontrolera przewód zasilający oraz przewód LAN. Następnie kontroler podłączamy do routera. Po włączeniu zasilania kontroler sygnalizuje uzyskiwanie adresu IP. Kolejnym krokiem jest instalacja aplikacji mobilnej EXTA LIFE, która dostępna jest pod systemy Android oraz iOS. Po pomyślnym jej zainstalowaniu należy połączyć się z routerem Wi-Fi pracującym w tej samej sieci co kontroler. Pierwsze uruchomienie aplikacji spowoduje wyświetlenie ekranu logowania. W celu zalogowania należy skorzystać z domyślnej nazwy użytkownika i domyślnego hasła. Po naciśnięciu przycisku Zaloguj i poprawnym zalogowaniu powinniśmy zostać przekierowani do głównego okna aplikacji. Kolejnym krokiem jest rejestracja urządzeń. Odbiorniki, które mają być zarejestrowane w kontrolerze, muszą być zasilone. W celu sparowania odbiorników należy wejść do ekranu Odbiorniki i nacisnąć przycisk plus. Wszystkie wcześniej niesparowane odbiorniki będące w zasięgu kontrolera powinny pojawić się na liście. Po zaznaczeniu należy je sparować. Po tej operacji mogą być już w pełni sterowalne z poziomu aplikacji. Swobodnie można zmieniać ich nazwy, przypisywać ikony oraz dokonywać dalszej, szczegółowej konfiguracji, takiej jak na przykład zdalne dopisywanie nadajników, przypisywanie do użytkowników oraz kategorii.
W celu rejestracji nadajników należy przejść do ekranu nadajniki, nacisnąć przycisk plus, a następnie naciskać kolejne przyciski wybranych nadajników. Po sparowaniu nadajniki są widoczne w aplikacji. W podobny sposób w aplikacji rejestruje się czujniki wbudowane np. w nadajniki RNK22 oraz RNK24. Wymaga to pięciokrotnego naciśnięcia przycisku nadajnika podczas procesu wyszukiwania. Wszystkie zarejestrowane urządzenia, to jest odbiorniki, nadajniki i czujniki, po rejestracji są już zapisane w kontrolerze i gotowe do dalszego użycia.